Oj, niedobrze. Super to robi.
Tak, no.
Już jest gotowy do uderzenia.
Ja pierdolę.
Ale
Ale sycą.
Tylko się szybko obrócić i znów przyspieszyć, że Brawo, brawo. Ekstra. Sieka, sieka. Tak jest.
Jest! Kurwa, to było to! To było to! Tak jest!
Przybliżymy.
Jest!
Odpocznij. Jeszcze animacja. Tak.
Pięknie!
Ja pierdolę, nie nagrałem chyba.
Nie nagrałeś?
Dzisiaj tak pojechałem kamerą, ale nie wiem, czy nie spóźniłem.
Figo.
O!
Figo dzisiaj siedzi, nie?
Ciekawe, ciekawe.
4-2 do przodu. Nie, jeszcze grają. Dwie Figo. A tak to nie wiem, kto jeszcze strzelił.
Jest!
Właśnie strzelił Dżemba. Jest 5-2, właśnie strzelił Dżemba.
Nagrałem to.
No.
Jo.
Tak samo?
Jest!
Nie wiem, czy coś będzie widać.
Kaczor.